Cholera, to mi się nigdy nie uda.
O co chodzi?
Poszukiwania świętych artefaktów nie posuwają się naprzód. Świątynię zbudowano z ogromnych kamieni. Nie zdołam jej zburzyć. Mogę wejść do środka przez bramę, ale nadal brakuje mi kilku kluczy. To mnie doprowadza do szaleństwa. Obawiam się, że nie wejdziemy do świątyni bez pozostałych czterech kluczy.
No to na co czekasz?
Nie mogę tu nic poradzić.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Nie pisnę ani słówka.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Nie wierzę.
Zobaczymy, co się stanie.
Hello there.
General Kenobi!